W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam wagony kolejki wąskotorowej znajdujące się w Miliczu. Kolej wąskotorowa jeździła od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku na trasie Milicz-Żmigród. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przestała istnieć, a tory rozebrano. W dwa tysiące jedenastym roku na dawnym przystanku kolei wąskotorowej ustawiono eksponaty taboru: wagon motorowy, osobowy oraz brankard. Dziwi nas fakt, że pomimo kamer i lokalizacji przy ruchliwej drodze, tabor jest tak zniszczony. Opuszczone wagony kolejki wąskotorowej.
Witajcie, dziś ponownie jest ze mną Justyna Pluszowa, a zwiedzimy sobie opuszczone wagony.
Kolejki wąskotorowej.
Dokładnie, także idziemy.
Idziemy.
Okej, przed nami e, jeden z wagonów.
Na bagaże.
Tak, na bagaże.
O, jaki syf.
Widzimy? No faktycznie wąsko. E, Okej.
Ile śmieci, papierosów. Jakie tutaj eleganckie drewniane siedzenia.
Dokładnie. Mhm. Też jeszcze tak bokiem.
No.
Ale w sumie, jak to było na bagaże, to czemu tutaj...
Tam dalej było napisane bagaż.
A myślałem, że to jest cały taki wagon.
I to jest cały wagon.
Tutaj mamy, jak widać, jakieś takie okienko uchylne.
Mhm.
Chyba do nas, nie? Chociaż nie.
Do nas, do nas.
Aha.
Tak jak zawiasy.
Już nawet nie ma, już nawet nie ma o co zaczepić, nie? Zobacz w tej skrzyni.
Nie, tutaj na górę zaczepiałeś, patrz.
E, aha, no faktycznie, tutaj wyżej, no. Zobacz, czy coś w tej skrzyni jest. Podejrzewam, że śmieci.
No, nie pomyliłeś się.
No faktycznie. Tutaj była ubikacja, jak widać. O.
Jakim sposobem, w jaki sposób tutaj się wchodziło i zamykało i zobacz, jak to jest wąsko.
E, no właśnie. Dziwne, dziwne, dokładnie. Chyba że tutaj nogi jakoś tak pomiędzy, no nie wiem. Nie widzę tego, że tak powiem.
Ja też nie.
No i co? I tu już nic nie ma.
Co to było?
Tutaj. Tutaj był piec. Teflowy.
Oczywiście to jest, znaczy tak, to jest yy, wagon kolejki wąskotorowej. Trzeba też powiedzieć.
No dokładnie.
Okej.
Tutaj jest P K P.
To jest P K P. No i nawet napis bagaż.
O, tak jak mówiliśmy, to jest jakiś bagaż. To jak tu wejść?
No tak samo.
Będzie ciężko.
No widzisz, udało się.
Myślałam, że będzie gorzej.
Tak. To mamy już zwykły wagon.
Nie lubię
Takie ładne siedzenia.
eleganckie, wygodne.
Mhm. Jakiś plecak kogoś.
Wydaje mi się, że tu jakiś może bezdomny mieszka.
No nie zdziwiłbym się, bo mamy tutaj jakieś jakieś ta. Tu już wszystko wytegowane. Jeszcze jakieś pozostałości, jakieś kable, coś tutaj jest. Widać? O, i tutaj była ubikacja. I jest, i popatrz, jaka duża. Tu już spokojnie możesz iść, jakbyś miała ochotę.
No tutaj tak. Ale tam nie.
Tu jest już zamknięte, nawet za, zategowane. No tu jest, co to jest z przodu? No. Kolejny wagon mamy taki sam, ale do niego nie da się dostać niestety.
No, sprawdzaliśmy. Wszystkie wejścia pozamykane. Chyba że jeszcze raz zobaczymy. Myślisz, tu widzisz, wybił szybę.
No. Szybę wybili, ale wejścia nie ma niestety do tego.
Nie mamy wstępu. Tu z drugiej strony jeszcze zobaczmy.
Nie.
Nie.
Tam jeszcze są drzwi obok.
Też wątpię.
Ja też wątpię.
Ten wagon taki za... Patrz, ale tutaj można nagrać. Widzisz, tam było jeszcze miejsce na bagaże na górze, bo w tamtym wagonie tego nie było.
Aha. No, no, nie było.
On jest, widzisz, w lepszym stanie, bo jest zamknięty, ma jeszcze oświetlenie.
No tam też było jeszcze oświetlenie częściowo. No ale zobacz jeszcze tutaj.
Też zamknięte? No. No to by było na tyle.
Czy jak widzicie, chyba najszybszy urbex świata. Wagony fajne, szkoda, że do trzeciego wagonu nie udało nam się wejść.
Aczkolwiek chyba najlepiej wygląda, już tutaj z... widzieliśmy z zewnątrz.
No tak, no bo nie ma wejścia, to jeszcze nie jest zdewastowane.
Dokładnie. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.
Bileciki do kontroli.
Yy, nie ma.
Dokumenty poproszę.
Yy, może jakoś się dogadamy. Jest pani taka fajna babeczka.
Zobacz również inne nasze filmy. Polub nas na Facebooku oraz subskrybuj kanał.